No dobrze, proszę pana.
Ale jeszcze jedna rzecz.
Jeszcze jedna? Nie, bo tutaj widzę, że pani była niezadowolona, to...
Ale bardzo, bardzo cię prosimy.
Nie, dobra, mówię ci, to innym razem. To... Nie, ja to nie będę.
No czemu nie?
No jak pani tutaj była niezadowolona ze mnie.
Dawid, nie rozmawiaj.
Ciągnij do końca.
I
Ja, ja tego przy pani nie słyszałem.
ja y, bardzo bym chciał poprosić ciebie, Rafale, żebyś wyrecytował jednak swój wiersz.
Dobrze, proszę pani. No to może y, tutaj w ramach przeprosin dla pani, także niestety następnych. Chciałbym także dla wszystkich tutaj zarecytować pewien wiersz, który sam napisałem. Często właśnie pisuję takie wiersze. Jestem ogólnie, ogólnie jestem artystycznie nastawiony do świata. No dobrze, niech będzie. Cisza. Blask cieni, kształtów manifestacji, mury obronne, wieże, fortyfikacji. A zanieś jak bardzo chciałbym spędzić choć chwilę w tym pięknym zamku. Płótno obrazów, wspomnień, przy kieliszku z mą piękną kochanką na ganku. Cisza. Piękne widoki. Ale ja nie wiem. Cicho. Piękne widoki. Długie włosy i loki. Ja jako rycerz w pięknej zbroi, worki i smoki. Może razem kiedyś wybierzemy się na ten francuski ląd do zamku Pierre Fons. Dziękuję.
Brawo, brawo!